Wojsko czeka na ochotników, lekarze sprawdzają zdrowie potencjalnych kandydatów. Komisariat w Stęszewie najlepszy w powiecie poznańskim. Maksymilian Jackowski patronem roku dwa tysiące piętnastego. Od siedmiu lat mamy w pełni zawodową armię. Młodzi chłopcy nie muszą już obawiać się obowiązkowego poboru do wojska. Nie zwalnia ich to jednak od poddania się kwalifikacji wojskowej.
Czynności te polegają na przejmowaniu ewidencji od urzędów państwowych osób rocznika podstawowego tak zwanego, w tym roku to jest dziewięćdziesiąty szósty rocznik urodzenia, po czym kwalifikujemy zdrowotnie te osoby, przeznaczamy do jednej z form czynnej służby wojskowej.
Mieszkańcy powiatu poznańskiego podlegają dwóm komisjom lekarskim. Kwalifikacja odbywa się w przychodni przy ulicy Szylinga w Poznaniu. Wezwani powinni zabrać ze sobą dokument tożsamości i zdjęcie legitymacyjne. Osoby przewlekle chore muszą przedstawić dokumentację lekarską. Kwalifikację rozpoczyna rejestracja i założenie karty zdrowia.
Po założeniu tej karty trafia do pani pielęgniarki, która wykonuje następujące badania: wzrost, waga, ostrość wzroku, rozróżnianie barw, wymiary klatki piersiowej na wdechu i wydechu oraz dokonuje pomiaru wzrostu i pomiaru ciśnienia.
Tylko trzydzieści procent badanych jest w pełni zdrowych. Większość ma wady wzroku. Zdarzają się też inne przypadłości.
Skrzywienia kręgosłupa, następnie płaskostopie, no i też zdarza się, no, często, zdarzają się często przypadki otyłości.
Wielu młodych ludzi traktuje kwalifikacje jak przykry obowiązek. Są jednak tacy, którzy swoją przyszłość wiążą z wojskiem.
Tam można sobie na legalu postrzelać. A w, w Polsce no nie ma tak łatwo z dostępem. Przy okazji coś przydatnego się zrobi, no w końcu służba krajowa i tak dalej.
Chętni do założenia munduru mogą zgłosić się do służby przygotowawczej.
Służba przygotowawcza na potrzeby korpusu szeregowych trwa do czterech miesięcy, na potrzeby korpusu podoficerów do pięciu miesięcy i na potrzeby korpusu oficerów do sześciu miesięcy.
Ochotników nie brakuje.
Każdy polski obywatel powinien wzorem Szwajcarii odbyć przeszkolenie wojskowe. Każdy powinien być zdolny do obrony naszego kraju, tak? Nie powinien być po prostu mięsem armatnim, tylko wykwalifikowanym żołnierzem, który w przypadku jakichkolwiek niebezpieczeństw będzie w stanie stanąć na swoim posterunku i robić swoje.
Takie było założenie od początku, tak potoczyła się też moja edukacja, e, praca magisterska i głęboko zakorzeniony patriotyzm.
Zainteresowani służbą wojskową wszystkie informacje mogą zdobyć w Wojskowej Komendzie Uzupełnień.
Baw się razem z nami.
Jeśli masz ochotę, jutro odjeżdżamy. Ty zostaniesz tu.
Wszyscy jesteśmy tacy sami, różni nas tylko sposób poruszania się. Takie przesłanie przekazywali organizatorzy pierwszego festiwalu integracyjnego Jedna Chwila w Murowanej Goślinie.
Nasze społeczeństwo jednak jest jeszcze w pewnych kwestiach bardzo ograniczone i niestety dużo ludzi nie ma wiedzy, że osoby niepełnosprawne to, to tak naprawdę normalne osoby.
Atrakcyjny program festiwalu przyciągnął do hali sportowej setki widzów, a właściwie uczestników, bo każdy mógł osobiście się przekonać, z jakimi problemami borykają się osoby poruszające się na wózkach. Wysoki próg, stromy podjazd, kilka schodów. To mogą być przeszkody nie do pokonania.
Dużo barier jest w naszym państwie i musimy się nauczyć pokonywania takich schodów. Ja dopiero co właśnie wróciłem z obozu, na którym uczyłem się. No i teraz spróbuję po prostu w praktyce, nie? Te utrzymać ten balans i, i pokonywać takie bariery.
Chciałam zobaczyć, jak oni się czują, gdy muszą pokonywać te wszystkie przeszkody. No i trudne to.
Uświadamianie społeczeństwa trzeba zaczynać jak najwcześniej, a najlepszą nauką jest zabawa. Pokazy magicznych sztuczek, zajęcia plastyczne, malowanie twarzy. Dzieci w specjalnie dla nich wydzielonej strefie nie mogły się nudzić.
Jest mnóstwo kolorowanek, które pokazują integrację z dziećmi na wózkach. Są zabawy tak zorganizowane, żeby pokazać, że to wcale nie jest takie łatwe jeździć na wózku i dotrzeć na miejsce, na które się chce.
Jedną z form rehabilitacji jest kynoterapia. Jej żywą reklamą była sympatyczna suczka Vega.
Wega jest psem terapeutycznym. Pracuje przede wszystkim z małymi dziećmi niepełnosprawnymi intelektualnie i ruchowo. Są to dzieci zazwyczaj tak od roku do pięciu, sześciu lat, ale nie ograniczamy się, to jest główne nasze zajęcie. W tej chwili przy, wspomagamy całą akcję i za pomocą psa próbujemy trochę promować też małe dzieci niepełnosprawne i kynoterapię, czym się my zajmujemy, ale też zbierać pieniążki na sport osób niepełnosprawnych jeżdżących na wózku.
Organizację festiwalu wsparł powiat poznański. To jedna z wielu form pomocy osobom niepełnosprawnym.
Przyjęliśmy w swoich działaniach no, wspieranie wszelkich poczynań na rzecz osób niepełnosprawnych, czy to od strony rekreacji, ale i również szeroko rozumianej rehabilitacji, czy też rehabilitacji zawodowej, czyli stwarzania warunków, żeby mogli zaistnieć na rynku pracy chronionej, czy nawet już bardzo ambitnie rynku pracy otwartym.
Gwoździem programu był pokazowy mecz rugby na wózkach. Drużyna Balian z Poznania jest mistrzem Polski w tej dyscyplinie.
Co dziesięć sekund trzeba odbić piłkę. Mamy dwanaście sekund na przekroczenie własnej połowy, czterdzieści sekund na zdobycie punktu. Zawodnicy broniący się, to może być trzech zawodników w strefie, jeden musi być poza strefą i później są różne kary, tam za wbicie zawodnika do strefy, wykluczenia, faule, dużo jest wywrotek, jest to bardzo gra dynamiczna i bardzo, bardzo szybka, bardzo dynamiczna, bardzo, no, no bardzo ładna gra.
Uprawianie rugby na wózkach jest bardzo kosztowne, dlatego podczas imprezy przeprowadzono zbiórkę pieniędzy dla sportowców. Tenisowy turniej kobiet Powiat Poznański Open to najlepszy sportowy debiut w Wielkopolsce w dwa tysiące czternastym roku. Tak zdecydowali głosujący w plebiscycie Głosu Wielkopolskiego. Plebiscyt na najlepszych sportowców Wielkopolski jest od lat najbardziej prestiżowym i miarodajnym rankingiem sportowym w naszym regionie. Nagrodę podczas balu sportowca odebrali starosta poznański Jan Grabkowski i właściciel firmy Pozbruk Tomasz Nowicki. Pierwszy turniej rozegrany na kortach w Sobocie koło Rokietnicy wygrała Kristina Kuczowa ze Słowacji. Uznanie i zainteresowanie, jakim cieszyły się zawody, zadecydowały o organizacji drugiej edycji. Powiat Poznański Open dwa tysiące piętnaście będzie miał silniejszą obsadę i większą pulę nagród. Patronat nad imprezą objął Polski Komitet Olimpijski. Komisariat Policji w Stęszewie już drugi raz został wybrany najlepszym komisariatem w powiecie poznańskim. W konkursie uczestniczyło czternaście jednostek policji. Oceniane były według dwudziestu dwóch kryteriów w ramach systemu oceny efektywności pracy policji, a także społecznej oceny pracy jednostek i policjantów. Funkcjonariusze ze Stęszewa od lat oceniani są bardzo wysoko. Od początku konkursu tylko raz znaleźli się poza podium.
To jest praca policjantów, no, zdyscyplinowanie, e, zaangażowanie w służbie. No, czasami są sytuacje, że nie wszystko się da załatwić, ale aczkolwiek starają się i myślę, że, że to ich główna zasługa, że tak wszystko się dzieje.
W komisariacie w Stęszewie pracuje siedemnaście osób. Za wzorową pracę starosta poznański przekazał jednostce czek na trzydzieści tysięcy złotych. To pozwoli na wyposażenie komisariatu w nowoczesny sprzęt.
Dokonamy zakupu lornetek, które, które pozwolą nam w, w pracy. Dokonamy także zakupu nawigacji samochodowej z uwagi na to, że od, zdarzają się sytuacje, że wyjeżdżamy poza teren naszej gminy.
Drugie miejsce w konkursie zajął komisariat w Kostrzynie, trzecie komisariat w Czerwonaku. Konkurs organizowany od pięciu lat to jedna z form wspierania przez powiat poznański służb mundurowych.
Zostać strażakiem to marzenie niemal każdego kilkuletniego chłopca, podsycane oglądaniem filmów i seriali o dzielnych strażakach. Jak te wyobrażenia mają się do rzeczywistości, można się było przekonać, odwiedzając strażackie jednostki podczas Dnia Otwartych Strażnic.
Chcemy pokazać pracę strażaka, pokazać sprzęt, jakim, jakim dysponujemy i chcemy pokazać trudność, z, trudności, z jakimi spotyka się strażak podczas różnego rodzaju akcji ratowniczo-gaśniczych.
Do jednostki ratowniczo-gaśniczej w Bolechowie przyszły całe rodziny.
Jesteśmy fanami amerykańskiego serialu o straży pożarnej, no i postanowiliśmy zobaczyć, jak to wygląda również w Polsce i dzieci były bardzo zainteresowane, żeby zobaczyć prawdziwą polską straż.
Praca strażaków pasjonuje nie tylko chłopców.
Fajnie mi się podobała Łódź. Podobało mi się, że jechaliśmy na przykład tym strażackim samochodem.
Strażacy oprowadzali gości po całej jednostce, pokazywali sprzęt, opowiadali o swojej pracy i cierpliwie odpowiadali na trudne pytania zadawane przez dzieci.
Różny sprzęt do ratowania drogowego, czyli agregat do, do nożyc, które pozwalają uwolnić osoby poszkodowane z samochodów, jak i również same, same sprzęty do gaszenia, czyli jak to dzieci nazywają w większości sikawka.
Kolejna okazja do odwiedzenia strażaków już na początku kwietnia. Strażnice będą otwarte w każdą pierwszą niedzielę miesiąca.
To ta pierwsza nagroda na wystawie w Gnieźnie, panie Maksymilianie. Pierwsza, księże proboszczu, ale to nie było trudne.
Tak postać Maksymiliana Jackowskiego przedstawili twórcy serialu Najdłuższa wojna nowoczesnej Europy. Jackowski był jednym z najwybitniejszych działaczy społecznych i gospodarczych w dziewiętnastowiecznej Wielkopolsce. Z okazji dwusetnej rocznicy urodzin i sto dziesiątej rocznicy śmierci radni powiatu poznańskiego ustanowili dwa tysiące piętnasty rokiem Maksymiliana Jackowskiego.
On był pierwszym organizatorem kółka rolniczego, które powstało w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku w Dolsku. Tak się składa w dziewięćsetą rocznicę powstania państwa polskiego. Później był od tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku patronem kółek rolniczych. To znaczy on patronował, nadzorował, pomagał, szkolił, corocznie zwoływał zjazdy włościan w, w hotelu Bazar.
Maksymilian Jackowski w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku kupił majątek w Pomarzanowicach koło Pobiedzisk w dzisiejszym powiecie poznańskim. Tutaj dożył swych dni. Spoczywa na cmentarzu w pobliskim Wronczynie.